Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja mam na imię Paweł. Dziś chciałbym zadać bardzo ważne pytanie. Pytanie, które wielu sobie zadaje. Pytanie brzmi, czy zgrzeszyłem przeciwko Duchowi Świętemu? Wiem, że są wśród nas tacy, którzy potępiają sami siebie. A zły, nasz wróg, wykorzystuje naszą niewiedzę, nasze niezrozumienie i atakuje nas przeświadczeniem, że my zgrzeszyliśmy przeciwko Duchowi Świętemu. Dlaczego to jest takie ważne? Zwrócimy się dziś do Ewangelii Mateusza. Zobaczymy, co Jezus powiedział na ten temat. Będziemy czytali w rozdziale dwunastym. Zanim zaczniemy czytać, yy, może przybliżmy trochę sytuację, w której Jezus to powiedział. A więc przyszedł do Jezusa człowiek ślepy i niemy, a Jezus go uzdrowił. Wypędził z niego demona. I w tym czasie, kiedy faryzeusze to zobaczyli, powiedzieli, że Jezus wypędza demony mocą szatana. Wtedy Jezus powiedział im, najpierw pouczył ich, że to niemożliwe, aby królestwo było podzielone i aby, aby szatan wypędzał sam siebie. A po, potem powiedział im takie słowa. Dlatego powiadam wam, każdy grzech i bluźnierstwo będzie ludziom odpuszczone, ale bluźnierstwo przeciwko Duchowi Świętemu nie będzie odpuszczone. A jeśli by ktoś rzekł słowo przeciwko Synowi Człowieczemu, będzie mu odpuszczone. Ale temu, kto by mówił przeciwko Duchowi Świętemu, nie będzie odpuszczone ani w tym wieku, ani w przyszłym. Dlaczego tak ważne jest to pytanie, czy zgrzeszyłem przeciwko Duchowi Świętemu? Z tego tekstu możemy zaczerpnąć odpowiedź. Ważne jest dlatego, że grzech przeciwko Duchowi Świętemu nie będzie odpuszczony. A każdy, kto chce podobać się Bogu, każdy, kto narodził się na nowo, kto czuje się chrześcijaninem, nie chce, aby ten grzech był na nim ciążył. Dlatego to jest takie ważne dla nas, abyśmy mogli rozeznać w tym, co jest prawdą. A więc o co w tym wszystkim chodzi? Faryzeusze zarzucili Jezusowi, że uży- używa mocy szatana do wypędzania demonów. Tym samym jakby nazwali y, y, moc Ducha Świętego mocą szatana. I właśnie w tym kontekście Jezus powiedział im, że bluźnierstwo przeciwko Duchowi Świętemu nie będzie odpuszczone. Jeśli pójdziemy dalej do Ewangelii Marka, do trzeciego rozdziału, tam mamy tak naprawdę ten sam przykład, ale możemy na niego spojrzeć troszkę inaczej.
Ta sama sytuacja, znowu mm, faryzeusze zarzucają Jezusowi, że mocą księcia demonów wypędza demony. Jezus odpowiedział im w ten sposób w Ewangelii Marka. Zaprawdę powiadam wam, wszystkie grzechy będą odpuszczone synom ludzkim, nawet bluźnierstwa, ilekroć by je wypowiedzieli. Kto by jednak zbluźnił przeciwko Duchowi Świętemu, nie dostąpi odpuszczenia na wieki, ale będzie winien grzechu wiekuistego, bo mówili, ma ducha nieczystego. Czyli sprawa wydawałaby się jasna. Za każdym razem, kiedy nazwiemy pracę Ducha Świętego, yy, przyrównamy go do, do pracy demonów, to znaczy, że grzeszymy przeciwko Duchowi Świętemu. I wtedy zgrzeszyliśmy grzechem, który nie może zostać odpuszczony. I teraz, jak my możemy rozeznać, czy my tak naprawdę grzeszymy przeciwko Duchowi Świętemu? Zobaczcie, Jezus powiedział w Ewangelii Mateusza, że ten, kto zgrzeszy przeciwko Synowi, ten, kto zgrzeszy przeciwko Jezusowi, nazwał sam siebie Synem Człowieczym, temu będzie odpuszczone. Ale ten, kto zgrzeszy przeciwko Duchowi Świętemu, temu nie będzie odpuszczone. To teraz, kiedy faryzeusze oskarżyli go o, o, o używanie mocy demon, demonów do tego, aby wyganiać demony, to do kogo tak naprawdę mówili? Czy mówili do Ducha Świętego, który wypełniał Jezusa, czy mówili do samego Jezusa? To jest bardzo trudne do tego, abyśmy my mogli to zrozumieć. Bo jeżeli ja rozmawiam z jakąś osobą, to prawdopodobnie mogę bluźnić przeciwko tej osobie. Jeżeli nie mam pojęcia, że w środku jest Duch Święty, to skąd miałbym to niby wiedzieć? Nadal czytamy o tym, że ten, kto zgrzeszy przeciwko Duchowi Świętemu, jego grzechy nie będą odpuszczone. Ale Jezus nie potępił faryzeuszy w tej sytuacji. Kiedy dalej czytamy Ewangelię, widzimy, że Jezus co rusz wystawiał do nich rękę. Mówił, że dla wszystkich jest zbawienie. Nie powiedział do nich nigdy, że wy już jesteście odcięci, bo kiedyś nazwaliście moją pracę pracą szatańską, dlatego dla was już nie ma zbawienia. No więc o co w tym chodzi tak naprawdę? Kiedy zastanowimy się głębiej, to zobaczymy wzór Pawła, czy przy, przy, przykład Pawła. Paweł sam o sobie mówi w, w liście do Filipian, że on nie, on nie, nie ma ufności w swoim ciele. Bo jeśli miałby się pysznić tym, co ma w swoim ciele, to, to miałby z czego się pysznić. U, obrzezany ósmego dnia, Hebrajczyk z Hebrajczyków, co do zakonu faryzeusz, prześladowca Kościoła.
Tak sam siebie nazywa. A więc on także był faryzeuszem. Więc jeżeli spojrzymy na przykład Pawła, to możemy wywnioskować, że to dotyczy wszystkich faryzeuszy. Wiemy, że Paweł był bardzo gorliwym faryzeuszem. On prześladował Kościół. Sam o sobie mówi w, w pierwszym liście, może zobaczmy ten fragment, w pierwszym e, liście do Tymoteusza czytamy o tym, jak w pierwszym liście do Tymoteusza jeden trzynaście Paweł mówi sam o sobie: mimo to, że przedtem byłem bluźniercą i prześladowcą i gnębicielem, ale miłosierdzia dostąpiłem, bo czyniłem to nieświadomie w niewierze. On sam siebie nazywa bluźniercą i prześladowcą. On pałał nienawiścią do chrześcijan. Zapewne widział lub słyszał, jak yy, być może apostołowie czynili cuda. Możemy wywnioskować z tego, że prawdopodobnie sam nazywał ich cuda, ich działanie Ducha Świętego przez nich, nazywał, nazywał to pracą szatana. A więc można byłoby postawić hipotezę, że Paweł także bluźnił przeciwko Duchowi Świętemu. Ale dalej sam mówi o tym, że czynił to w niewierze, czynił to nieświadomie. I dlatego otrzymał miłosierdzie. A więc to jest tak naprawdę dla nas wskazówką. Wszyscy ci, którzy czynią to nieświadomie, nie zostają jeszcze odcięci. Ale tylko ci, którzy czynią to świadomie. A więc jak my mamy to rozumieć? Czy jest w Biblii jakieś potwierdzenie tej tezy, że tylko ci, którzy czynią to świadomie, tak naprawdę są odcięci, czy raczej zgrzeszyli, jak mówi Jan w swoim liście, grzechem śmiertelnym? I teraz wierzę, że odpowiedź jest w liście do Hebrajczyków. Jeśli przejdziemy do szóstego rozdziału listu Hebrajczyków, czytamy w nim takie pouczenie. Jest bowiem rzeczą niemożliwą, żeby tych, którzy raz zostali oświeceni i zakosztowali daru niebiańskiego i stali się uczestnikami Ducha Świętego i zakosztowali Słowa Bożego, że jest dobre oraz cudownych mocy wieku przyszłego, gdy odpadli, powtórnie odnowić i przywieść do pokuty, ponieważ oni sami ponownie krzyżują Syna Bożego i wystawiają Go na urągowisko.
Wierzę, że to jest właśnie odpowiedź. Tylko ci, którzy najpierw oddali swoje życie Bogu, dostali, zostali odnowieni poprzez Słowo Boże i poprzez moc Ducha Świętego. Po, zakosztowali prawdy, poznali prawdę, Bóg otworzył im oczy, oczyścił ich i przyjął do siebie. Jeśli ci ludzie odwrócą się, odejdą, odpadną i zaczną nazywać y, pracę Ducha Świętego szatańską, szatańską mocą, dla takich ludzi nie ma powrotu. Wierzę, że to jest właśnie odpowiedź na pytanie, czym tak naprawdę jest grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Ktoś mógłby powiedzieć, a co z przykładem Safiry i Ananiasza? No właśnie, co z przykładem Safiry i Ananiasza? Czytamy o tym w Dziejach Apostolskich. Wszyscy pamiętamy, prawda, ten przykład, kiedy to Ananiasz wraz ze swoją żoną sprzedali pole, część pieniędzy zachowali dla siebie, a, a drugą część złożyli u stóp um, apostołów, a konkretnie Piotra. I Piotr, uzyskawszy poznanie od Ducha Świętego, potępił ich za to, że okłamali Boga. I Bóg jako kara za to po prostu zabił ich na miejscu. O co w tym chodzi? Czy to, to był właśnie grzech przeciwko Duchowi Świętemu? Na pierwszy rzut oka wydaje się to mało logiczne. Bo jeżeli ja postanowię sobie w sercu, że chcę sprzedać swój dom, na przykład dzisiaj, postanowię sobie w sercu, że chcę sprzedać swój dom i połowę pieniędzy oddać na misję. Czy to będzie grzechem, że połowę pieniędzy chciałem zachować dla siebie i, i za nie żyć? Ponieważ sprzedałem swój dom i tak naprawdę nie mam miejsca, w którym mógłbym się zatrzymać, a więc no chciałbym gdzieś mieszkać, tak? Potrzebuję jakichś środków. Czy to miałoby być grzechem w oczach Bożych, że zachowałem część tego, co zarobiłem na sprzedaży, a tylko połowę oddałem? To nie ma żadnego sensu. Piotr powiedział do niego: Ananiaszu, czym to omotał szatan serce twoje, że okłamałeś Ducha Świętego i zachowałeś dla siebie część pieniędzy za rolę? Czyż póki ją miałeś, nie była twoja, a gdy została sprzedana, nie mogłeś rozporządzać pieniędzmi do woli? Cóż cię skłoniło do tego, żeś tę, e, tę rzecz dopuścił do swojego serca? Nie ludziom skłamałeś, ale Bogu.
Widzimy, że tu musi być coś więcej. Jedyna odpowiedź, jaka nasuwa mi się na myśl, wierzę, że to jest najprawdopodobniej tak to wyglądało. Nie ma potwierdzenia tego w Biblii, ale moglibyśmy wywnioskować, co stało się między wierszami. Załóżmy, prawdopodobnie to Duch Święty pokierował Ananiasza i Safirę, aby pozbyli się swojej, swojej majętności, swojej posiadłości i złożyli te pieniądze u stóp apostołów. Czasami Bóg objawia nam swoją wolę, że właśnie tak chce, abyśmy uczynili. I rzeczywiście tak się dzieje. I teraz załóżmy, że Ananiasz i Safira przyjęli Bożą wolę. Powiedzieli: Panie, tak, tak zrobimy. Ale w sercu postanowili sobie, że jednak nie oddadzą wszystkiego, ale zatrzymają część dla siebie. I tylko wtedy to tak naprawdę byłoby nieposłuszeństwo, a inaczej można powiedzieć nawet okłamanie Boga. Dlatego, że stanęli przed autorytetem apostoła, kłamiąc tak tym samym Boga. Bóg przecież wiedział, co jest w ich sercach, a im wydawało się, że mogą to schować. Jakże niesamowity paradoks. Podsumujmy więc. Jest coś takiego jak grzech śmiertelny. Jest coś takiego jak grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Jezus zwraca naszą uwagę, abyśmy się wystrzegali. Ale tym samym wskazuje nam, Pismo wskazuje nam, że takim grzechem jest odstępstwo od Boga. A ktoś powie, no tak, ale przecież są ludzie, którzy odeszli od wiary, zaczęli grzeszyć, a potem znowu jakby nawrócili się na nowo i znowu są w wierze. To prawda, wielu jest takich ludzi. Ale tu nie mówimy o tym, że odeszli do grzechu, ale mówimy o tym, że bluźnili przeciwko Duchowi Świętemu. Każdy grzech będzie człowiekowi wybaczony, ale bluźnierstwo przeciwko Duchowi Świętemu nie będzie. A więc ci, którzy poznali prawdę i posuną się do tego, aby bluźnić przeciwko Duchowi Świętemu, dla takich nie ma już ratunku. Tym samym powiedzenie raz zbawiony, na zawsze zbawiony nie może być prawdą. Mam nadzieję, że to pomogło niektórym z was. Wiem, że są tacy, którzy walczyli, siłowali się sami w sobie z tym pytaniem.
Za każdym razem, kiedy mamy taką sytuację, musimy pamiętać, aby uciekać do Pana. On jest tym, który poprowadzi nas do prawdy. On nie chce, aby Jego dzieci były potępiały same siebie. On nie chce, aby Jego dzieci trwały pod atakiem naszego przeciwnika i, i musiały ulegać temu atakowi. Ale On chce, abyśmy żyli w zwycięstwie. A zwycięstwo nasze jest w naszym Panu Jezusie Chrystusie. Dlatego On pragnie prowadzić nas do prawdy i do poznania i objawia nam prawdę, abyśmy mogli żyć w zwycięstwie. Uciekajcie do Pana, a On zawsze wam pomoże. Niech was Bóg błogosławi.